Moi drodzy, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku jest gorąco, jest naprawdę gorąco i jeśli będę gadała jakieś głupoty albo będę się zbytnio rozgadywała, albo coś pomylę, to słuchajcie, to nie jest moja wina. To jest wina tego, że jest gorąco i chciałabym, żeby to przeświadczenie towarzyszyło nam przez cały ten filmik. Na dworze jest bardzo gorąco, a tutaj w pokoju, w mieszkaniu, w tym pokoju, tyle wiem, bo tylko tutaj mam termometr, jest 28 stopni i to może się wydawać, że to nie jest wcale tak dużo, ale to jest bardzo dużo. I skończę już mówić o tej temperaturze, bo wierzę, że wszyscy żyjemy mniej więcej w Polsce, więc Wy też jakby wiecie, jak jest, bo też to przeżywacie. Dobrze, moi drodzy, zanim powiem, o czym będzie dzisiejszy filmik, co pewnie już wiecie, bo filmik ma tytuł, to chciałabym pozdrowić i ucałować moją jedną z najwspanialszych widzek, moją kochaną Zosieńkę. Także Zosiu, buziaki, buziaki. To, że dzisiaj jestem na tle paproci, nie jest przypadkiem, ponieważ dzisiaj właśnie będę mówiła o paprociach, o tym, jakie paprocie mam, jakie paprocie, spoiler, miałam. Nie będę ukrywała, że do dzisiejszego odcinka troszkę się przygotowałam, troszkę poczytałam. To nie jest jakaś bardzo szeroka wiedza i nie będzie tutaj bardzo naukowej wiedzy, ale troszkę się dowiedziałam. I słuchajcie, to, że paproć to jest <laughs> najstarsza roślina na świecie, na Ziemi, to wiedziałam. Nie wiedziałam tylko, że pojawiła się około 400 milionów lat temu. Bardzo dawno temu. Jeszcze w czasach prehistorii istniało około miliona gatunków paproci. Strasznie dużo. W ogóle te wszystkie informacje są tak... One są prawdziwe, ale są w jakimś stopniu niewiarygodne. Wiecie, mam nadzieję, że o co mi chodzi. No to jest... Mój umysł nie sięga tak daleko, jak sięga historia paproci. Wybaczcie mi te wszystkie takie odruchy i wzdychnięcia, ale wiecie, gorąco. Paprocie oczywiście możemy uprawiać na zewnątrz, nawet w naszym klimacie, ale oczywiście możemy również uprawiać je wewnątrz, w naszym zaciszu domowym. Co myślę istotne, większość z paproci jest nieszkodliwa dla zwierząt, dla naszych pupili i jest również większość z nich nieszkodliwa dla naszych dzieci. Dla Waszych dzieci, bo ja nie mam dzieci. No teraz zacznijmy od tego, jak paproć pielęgnować. Zacznijmy od miejsca.
Paproć pochodzi głównie z lasów deszczowych, gdzie żyje w poszyciu lasu. Co za tym idzie, paproć nie lubi bezpośrednich promieni słonecznych, woli rozproszone światło, bądź też miejsca takie zacienione. No, w jej środowisku naturalnym bardzo niewiele promieni słonecznych dociera bezpośrednio do niej, ponieważ zatrzymują się na wyższych koronach drzew, na roślinach, które są wyżej usytuowane, czy są po prostu wyższe, więc no, do niej dociera tego światła bardzo niewiele i ona tego światła nie potrzebuje również tak dużo w naszym mieszkaniu. Najlepszy byłby parapet wschodni albo północny, ponieważ no, na wschodzie z samego rana mamy słońce, te promienie nie są jeszcze tak silne, albo no, parapet północny, gdzie tego słońca oczywiście nie mogę powiedzieć, że praktycznie nie ma, bo oczywiście jest, natomiast ono już jest takie no, nieszkodzące, na pewno nie można go określić jako mocne. Jeśli nie mamy parapetu wschodniego albo północnego, to proponowałabym oczywiście, <laughs> bo to nam zostało, strona zachodnia albo południowa, ale wówczas musimy bardzo oddalić naszą roślinę od okna. Ona nie może wisieć w takim bezpośrednim słońcu, ponieważ poparzymy jej liście, a tego bardzo nie chcemy. I tak, jak już wiemy, że paproć nie lubi dużo słońca, wiemy, że lubi cień, ona zniesie cień. Oczywiście żadna roślina nie jest dostosowana do tego, żeby żyć w cieniu, ponieważ każda roślina potrzebuje promieni słonecznych, żeby przeprowadzać niezbędne dla niej procesy życiowe. Natomiast niektóre rośliny po prostu dostosują się do mniejszej ilości światła. I ta paproć się do tego dostosuje, ona tak żyje na zewnątrz. Niewielka ilość światła jest w porządku, no ale oczywiście nie stawiajmy jej w jakiś najciemniejszy kąt, jaki mamy, nie wypróbowujmy tego na niej. Musimy również uważać, żeby paproć nie została przygnieciona przez sąsiadujące z nią rośliny, ponieważ liście paproci są bardzo delikatne, są cienkie, są smukłe, więc one w bardzo łatwy sposób mogą się pognieść, mogą się nawet połamać, mogą się zniekształcić. To nie jest roślina, która swoimi liśćmi by sobie wywalczyła miejsce wokół siebie. Dwie paprocie macho, te nade mną, one wiszą w odległości około 3 metrów od okna południowego, natomiast są zawieszone pod sufitem. Ja mam jeszcze na tym oknie południowym, od tej strony mam balkon, który jest przysłonięty, więc no to nie jest takie typowe południe. Dwie pozostałe paprotki, trzy właściwie, które mam, ale jedna jest pół paprocią, pół epifitem. Te dwie pełnoprawne paprocie rosną w dwóch różnych warunkach. Jedna z nich rośnie również około 3 metrów od okna południowego, tak jak ta nade mną, ponieważ ona rośnie bezpośrednio pod nimi na regale. Jest bezpośrednio jeszcze osłaniana ogromnymi liśćmi Philodendrona Burle Marx, więc ona tutaj ma się dobrze. Kolejna paprotka rośnie w kuchni i od tego okna południowego jest oddalona o około 2-2,5 metra. To okno jest węższe, ona jest jeszcze ustawiona pod skosem do tego okna, więc te promienie bezpośrednio na nią nie padają.
Wydaje mi się, że jest tam szczęśliwa, ponieważ w kuchni jest oczywiście podwyższona wilgotność powietrza, o czym zaraz powiem jeszcze. Jeszcze a propos miejsca dla paproci. Jeżeli planujecie jakąś paproć sobie zakupić, albo już jakąś macie i macie możliwość zmiany jej miejsca, doniczki i tego, jak ona się prezentuje, to polecam Wam paprocie w formie zwisającej. Podwieszenie ich pod sufitem po pierwsze zwalnia nam miejsce na regałach i na parapetach, a o to jakby no to miejsce warto o nie walczyć. Po drugie, paprocie dobrze czują się w takich miejscach, gdzie mogą się spokojnie rozprostować, oczywiście w cudzysłowie, gdzie mogą swoje liście rozpostrzec. I no, wiecie, to jest taki trochę taka roślina monolit, ona sama w sobie już robi robotę. Więc jeżeli możecie wyeksponować paprocie albo na jakichś wysokich kwietnikach, albo poprzez podwieszenie ich pod sufit, to ja Wam to serdecznie polecam. Sama mam tak z 5 paprotek, które mam, 3 są prezentowane. Tak żyją i tak jest im bardzo dobrze, ładnie wyglądają i ja po prostu to polecam. Mamy już omówione miejsce dla paproci, no i teraz pytanie, w co i w czym. Polecam donice plastikowe albo donice ceramiczne. Donica terakotowa będzie bardzo szybko przesychała, co za tym idzie, no nawet nie sama donica terakotowa będzie przesychała, tylko po prostu ona oddycha, a przez to będzie przesychało o wiele szybciej podłoże, w którym nasza paprotka jest. W donicy plastikowej nie ma takiego strachu, że podłoże zbyt szybko przeschnie, no chyba że podłoże samo w sobie będzie szybko przesychało, bo zrobimy bardzo przepuszczalne, ale o tym za chwilkę. No i oczywiście donica ceramiczna zachowa się podobnie jak plastik, również nie będzie tak szybko pozwalała naszemu podłożu przeschnąć. No i teraz tak, w czym te paprocie sadzić? Można oczywiście zakupić specjalną mieszankę ziemi do paproci. Ja sama mam w takiej mieszance mam dwie paprotki. Te, które wiszą nade mną, są w podłożu produkcyjnym, siedzą w torfie. Ja je kupiłam na zimę i bardzo nie chciałam przesadzać paproci w zimę. Ogólnie nie mam problemu z tym, żeby przesadzać rośliny w zimę. Jeżeli one tego potrzebują, nie ma problemu, przesadzamy. Natomiast jeżeli to nie jest konieczne i ja mam jakieś dziwne przeświadczenie, że ta roślina przeżyje w tym podłożu produkcyjnym, albo po prostu wmówię sobie, że nie przesadzę jej w zimę, to po prostu jej nie przesadzam i tak jest ok. Nie miałam jeszcze z tego powodu żadnej straty, więc to chyba jakaś, nie wiem, potęga myśli działa. Nie wiem. Te paprocie największe, które są moją największą dumą, żyją w podłożu produkcyjnym i żyją w nim od prawie roku. Miałam je przesadzić na wiosnę albo w lato. Nie zrobiłam tego i nie zrobię już tego. Być może będę przesadzała te paprotki na wiosnę, ale to z uwagi na to, że doniczki, w których one są, mogą się okazać już po prostu za małe, a jeżeli roślina nie będzie miała gdzie gdzie dalej się korzenić, no to zahamuje swój wzrost. Także reasumując, jeżeli chodzi o to w czym i gdzie, to polecam najbardziej donice plastikowe i polecam podłoże albo torfowe, albo takie z dużą domieszką torfu. Teraz, moi drodzy, kilka słów o tym, jaką nasza paproć musi mieć zapewnioną temperaturę. Otóż paproć najlepiej czuje się w temperaturze od 18, oczywiście mniej więcej od 18 do 21-22 stopni Celsjusza. To jest roślina, która bardzo źle się czuje w takich warunkach, jakie mamy dzisiaj, czyli mamy około 28 stopni. Ona powyżej 24 stopni już jest taka średnio zadowolona. W trakcie zimy, jeżeli z jakiegoś powodu musimy tej paproci zmienić miejsce, warto pomyśleć nad tym, żeby zapewnić jej miejsce nieco chłodniejsze, około 16-18 stopni. Minimum, jakie ona zniesie, to jest 10 stopni Celsjusza. Podlewanie paproci i w ogóle sprawy wodne paproci. Paproć wiemy, skąd się wywodzi, więc również wiemy, że ona kocha podwyższoną wilgotność powietrza. Podwyższone, czyli od około 60% w górę. Jeżeli mamy centralne ogrzewanie, albo jeszcze jeżeli żyjemy w nowym budownictwie, gdzie jest sucho, no to byłoby najlepiej, jakbyśmy się zaopatrzyli w nawilżacz powietrza. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, no to warto jakoś kombinować, żeby tej paprotce zapewnić wyższą wilgotność powietrza. Ja zupełnie przypadkowo, po prostu tak wypada mi w tym pokoju, stawiam suszarkę z praniem pod paprotkami. Kocham robić pranie i to pranie się <laughs> często suszy w tym pokoju. To jest jeden ze sposobów. Ja nie muszę go używać, po prostu go używam, bo tak mi wypada, nie muszę go używać. U mnie zazwyczaj jest około 55% wilgotności, czasem troszkę w górę, czasem troszkę w dół. I wiem, że to, no przed chwilą mówiłam o 60, a sama mówię, że mam 55, które się waha troszkę w dół, trochę w górę. Natomiast no, u mnie tym paprotkom to odpowiada. Zaklimatyzowały się do tego poziomu. Czasami mam powiedzmy 45, 48. Bardzo rzadko występuje taka sytuacja i wówczas włączam od razu nawilżacz, <laughs> szybko robię pranie, robię cokolwiek, żeby ten poziom szybko podnieść, więc one zazwyczaj mają ten wyższy poziom wilgotności i to Wam również zalecam. Wiele osób radzi zraszać paprocie. Ja w ogóle nie jestem fanką zraszania i w ogóle tego nie robię. To, czy Wy będziecie zraszać swoje rośliny, zostawiam Wam, Waszej decyzji. Ja tego nie robię, więc też nie chcę tego polecać. No wiecie, o co chodzi. No nie chcę, bo sama tego nie robię, więc decyzję zostawiam Wam. Najlepiej byłoby postawić paprocie w innych łazienkach albo w innych kuchniach. No tam to jest naturalna kolej rzeczy, że w tych miejscach jest wilgotniej niż w pozostałych miejscach w naszym domu. No ale nie każde, szczególnie jeżeli mamy mieszkanie powiedzmy z oknami na jedną stronę, Albo no nie, też zazwyczaj w mieszkaniach nie ma okna w łazience, no to musimy szukać innych sposobów i wtedy właśnie polecam albo to suszenie prania, no albo oczywiście najlepszy byłby nawilżacz powietrza, no bo ten sposób jest najskuteczniejszy. Paproć lubi mieć stale wilgotne podłoże. Oczywiście nie robimy tam bagienka, to nie jest papirus, nie robimy czegoś takiego, natomiast nie możemy dopuścić do tego, żeby to podłoże przeschło. Paproć od razu da nam znać, jak będzie miała przeschnięte podłoże, bo ona po prostu zacznie zasychać swoje liście i zacznie się nieco pokładać. Taką roślinę można odratować. Ja sama swoją roślinę tak odratowałam, bo wstyd się przyznać, ale o niej zapomniałam. Chyba wszystkim nam się to czasami zdarza, że w tym ogromie roślin jakaś tam jedna jakoś się schowa. To się samo dzieje. Wstawiłam ją od razu do miski z wodą i po kilku godzinach ona nieco powstała. <laughs> Ja te zasuszone liście wszystkie usunęłam, bo to też jest istotne, żeby martwe i zasuszone liście z paproci usuwać, żeby nie hamować jej wzrostu. I właśnie, niechcący powiedziałam o tym, jak podlewam moje paprocie, ponieważ ja moje paprocie podlewam właśnie w ten sposób, że wlewam do miski wodę, zazwyczaj to jest woda przefiltrowana, nigdy prosto z kranu. Czasami jeszcze mam samą wodę od stanu, ale to jest zazwyczaj woda przefiltrowana od stanu, więc wiecie, w ogóle dwa w jednym. Wstawiam taką doniczkę do miski z wodą i ona tam sobie stoi kilka godzin. Najdłużej z tych wszystkich paproci, które mam, w wodzie trzymam łosierogi. Ona jest rzeczywiście najdłużej w wodzie, to jest tam od 2 do 4 godzin, albo jak mi się przypomni, żeby już ją wyjąć, żeby je wyjąć, ją wyjąć, bo doniczkę, nie łosierogi. A te pozostałe dwie paprotki, nie powiedziałam właśnie, które to są, a powinnam powiedzieć. Te dwie pozostałe paproci to jest Davallia Teermani, czyli ta z tymi charakterystycznymi futrzastymi kłączami, a druga to jest narecznica i teraz na pewno się pomylę w tym drugim członie, czerwono-zawijkowa. Jeśli się pomyliłam, to przepraszam, prawidłowa nazwa pojawi się podczas pokazywania przeze mnie tej paproci. Dobrze, omówiłam miejsce, omówiłam podłoże, omówiłam podlewanie, omówiłam temperaturę i nie omówiłam rozmnażania. Rozmnażać paproć najlepiej jest na wiosnę. Możemy wówczas nowe kłącza, które wówczas roślina tworzy w doniczce, możemy je wykopać, możemy je troszkę oderwać, przesadzić do nowej doniczki, już mamy nową roślinę. Niektóre gatunki również takie odnóżki puszczają na istniejących już liściach, mniej więcej tak jak to wygląda u zielistki, że ona, prawda, z tych już istniejących liści puszcza takie pajęcze, uciekło mi słowo, przez słońce.
Wówczas możemy to sobie wziąć i możemy już mieć nową roślinę. Jest legenda o tym, że paproć kwitnie w jedną noc, w noc Kupały, ale to jest nieprawda. Paproć nie kwitnie, paproć nie ma kwiatów. Paproć rozmnaża się przez zarodniki, które są umieszczone na spodnim wierzchu liścia, są ułożone w piękny, harmonijny, symetryczny sposób. Patrzenie na nie dowodzi w mojej ocenie tego, jak idealna jest natura, jak genialnie natura sobie wszystko zaplanowała. Zwróćmy w ogóle uwagę, że ciąg Fibonacciego to jest przecież zwinięty liść paproci. Natura jest idealna. Naprawdę, natura jest idealna. Polecam Wam książkę. Zaraz na dole pojawi się tytuł oraz autor tej książki. Jest właśnie o tym, o czym przed chwilą powiedziałam, o geniuszu roślin. I jeżeli chcecie sobie tak troszkę poczytać, tak troszkę popatrzeć, to jest bardzo przyjemna lektura. Nie wiem, czy aż na takie gorące wieczory popołudnia, ale na jakieś chłodne poranki. Albo na jesień. Perfekcyjne. Dobrze, moi drodzy, no jeżeli chodzi o teorię związaną z paprociami, to wszystko. W międzyczasie jeszcze powiedziałam Wam, w jakich warunkach żyją moje paprocie. Za chwilkę Wam je pokażę, ale zanim pokażę Wam te, które mam, to powiem Wam o paprociach, które miałam. I miałam jest tutaj słowem klucz. Gdy mieszkałam jeszcze w domu, to miałam Phlebodium Blue Star. Tę roślinę na początku systematycznie zabijałam. Jak już się jej nauczyłam, to się wyprowadzałam, zostawiłam ją w domu i ona tam troszkę podupadła na zdrowiu. Finalnie nic jej nie zostało. Kupiłam ją tutaj do mieszkania, o wiele mniejszy okaz i oddałam ją dosłownie 2 tygodnie temu. Nagle przestałam ją kochać. Nie wiem, na czym to polegało, nie wiem dlaczego, ale oddałam ją mojej mamie, więc wróciła do domu. Historia zatoczyła koło. Po prostu. Jeszcze jak mieszkałam w domu, to miałam tam również paproć orliczkę kreteńską. Miałam dwa egzemplarze. Jakieś miałam tak, jak kupowałam rośliny, to zawsze musiałam mieć podwójnie. Więc miałam dwie orliczki kreteńskie i przez cały jej okres życia nie zrozumiałam jej. Nie odkryłam, o co jej chodzi, nie wiedziałam, jakich warunków potrzebuje. Źle się czuła nawet w łazience, która ma okno od północy. Nie wiedziałam, jak jej pomóc. Czytałam o jej wymaganiach, wszystko to wdrażałam w życie i ona cały czas umierała i systematycznie umierała, aż w końcu umarła. Nie wiem, nie wiem, no nie wiem, po prostu nie. Orliczka nie była dla mnie, a szkoda, bo bardzo wyjątkowa roślina, o bardzo wyjątkowym kroju liści. Kroju liści, o bardzo wyjątkowym wyglądzie liści. O tak. W mojej karierze Miałam jeszcze Asplenius Crispy Wave. To takie piękno, jasno-zielone, z takimi właśnie crispy liśćmi. Oczywiście miałam dwie sztuki. I z obiema tymi sztukami miałam ten sam problem, mianowicie obie miały grzyba. To, co zrobiłam, to ścięłam je do absolutnego zera, przestawiłam je, zabrałam je z łazienki, bo rzeczywiście tam może było zbyt wilgotno i tam była zbyt mała cyrkulacja powietrza. W porządku, myślę sobie, zabieram Was. Zabrałam je na okno wschodnie, gdzie była niższa wilgotność powietrza i one zaczęły się odradzać. I to było super, bo zdałam sobie sprawę, wow, wow, odczarowałam je. Coś jest okej, jest super. Natomiast później ponownie umarła. I ja wtedy już nie miałam do niej cierpliwości i zakończyłyśmy współpracę już na zawsze. Natomiast dzisiaj w mieszkaniu mam 5 paproci, z czego dwie. To tutaj nefrolepisy Bisserrate Macho mają się u mnie świetnie, to one są w tym kokosie. Jeszcze nie powiedziałam, w jaki sposób je podlewam, no bo ich nie wkładam do miski z wodą, ponieważ są zbyt ogromne i to by było zbyt duże przedsięwzięcie, więc ja podlewam je praktycznie całą konewką, czyli tam pewnie litr, półtora litra wody i stoję jak taki posąg z miską pod doniczką i wszystko to ścieka do miski, więc ona sobie zatrzymuje tyle wody, ile potrzebuje. Kolejną paprocią, którą mam u siebie w domu, jest, tak jak mówiłam, narecznica czerwono-zawijkowa. Ma przepiękny kształt liści i ona młode liście puszcza w takim brązowo-miodowo-bordowym kolorze. Na ten moment nie mam tutaj żadnego takiego liścia. Jest piękna, jest bardzo taka prehistoryczna. <clears throat> Ten kształt liścia o tym mówi. Zobaczcie, to jest paproć, którą uratowałam właśnie poprzez włożenie jej do miski z wodą. No jak widzicie, ma się bardzo świetnie i rośnie cały czas, ale tutaj widzę niestety jakieś suszki, które muszę usunąć. Ja o niej troszkę zapominam, bo ona stoi na dole na tym regale i o niej zapominam, ale obiecuję Wam i sobie, że będę o nią bardziej dbała. To jest, moi drodzy, Davallia Thermani z tymi charakterystycznymi futrzanymi kłączami, które są tutaj widoczne. Później pokażę Wam na filmiku coś, co ja kocham w tej paproci najbardziej, mianowicie to, że <clears throat> nowe liście wychodzą bezpośrednio z tych futrzastych nóg pająka.
Piękne to jest, no. Przez to, że te kłącza wystają tutaj z samego wierzchu rośliny, z samego wierzchu doniczki, no to tym bardziej daje nam do zrozumienia, że my nie możemy podlewać. To znaczy oczywiście możemy, ale nie polecam podlewać paprotki bezpośrednio tutaj na górze do doniczki, ponieważ bardzo łatwo możemy zalać te kłącza, możemy tutaj doprowadzić do ich gnicia, tego nie chcemy. Nie podlewajmy paproci po rozecie, czyli po tym środku rośliny. Tego nie róbmy. Jak chcemy ją podlewać nie poprzez zamaczanie jej w wodzie, no to podlewajmy ją tylko po podłożu, a nie po rozecie. Davallia thermani. Ona te kłącza oczywiście może mieć bardzo dłuższe, może być ich o wiele więcej, one wtedy tak się aż wysypują z tej doniczki i wygląda to nieziemsko. Ostatnią paprocią jest moja ulubiona paproć, nawet chyba bardziej ulubieńsza niż te Nephrolepis nade mną i to są oczywiście łosiorogi. O nich już mówiłam w odcinku o prezentach dla zielonych. To, o czym wtedy chyba nie powiedziałam, tak mi się wydaje, to to, że łosierogi, czyli Platycerium bifurcatum, płaskla łosioroga, ma dwa rodzaje liści. To są liście te, które wyrastają tutaj strzałkowe, to są liście płodne, natomiast liście, które tutaj tworzą się bezpośrednio na powierzchni podłoża z samego dołu, to są liście płonne i ich zadaniem jest magazynowanie wody, ale też ochrona korzeni. Pokażę Wam teraz z bliska. Ten akurat tak go pokazuję, bo ten urósł u mnie, więc się bardzo cieszę z jego obecności i będę nim epatowała, bo jest mój i jest fajny. Jeśli jeszcze nie macie łosich rogów, to musicie je mieć, naprawdę. No, mówiłam już, że natura jest idealna. Chyba coś wspominałam na ten temat. <laughs> No i naprawdę jest. Łosie rogi, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Na ten moment na mojej wishliście nie ma żadnych paproci i wydaje mi się, że jakbym jakąś miała niedługo wpisać, no to byłoby to Platycerium Super Boom. Mam nadzieję, że teraz nie mylę nazwy. I wpisałabym tę roślinę dlatego, że jest bardzo dziwna. I to mi się podoba w niej. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za wspólne przeżycie tego filmu, za to, że oglądaliście ten film. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny, w jakimś stopniu był dla Was przydatny, a mi pozostało się z Wami pożegnać i życzyć Wam dobrego popołudnia, dobrego dnia i może nieco chłodu. Albo jeśli lubicie taki gorąc, to życzę Wam takiego gorąca. Co kto woli. Ach, widzicie, znowu zaczynam już się rozgadywać, już odpływam. Dobrego dnia. Pa, pa!